Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś zapraszam Was, jak już zapewne widzicie po tytule, na przegląd kosmetyków marki Miya, które ostatnio y, zawitały do mojej kosmetyczki. Y, mam w planie zrobić tak, żebyście też zobaczyli, jak w akcji sprawdzają się te kosmetyki. Y, ale na początek proszę o subskrypcję i kciukę do, kciuki do góry. Nie wiem, czy wiecie, ale marka Miya to jest polska marka kosmetyczna, która posiada kosmetyki w większości naturalne, które mają ponad dziewięćdziesiąt procent składników właśnie pochodzenia naturalnego. I ja mam tutaj dzisiaj przy sobie pięć produktów, o których chciałabym Wam troszeczkę, które chciałabym Wam pokazać, bo jeszcze ich nie używałam. No i mam w planie, tak jak wspomniałam, wykonać z nimi makijaż i pielęgnację, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale zacznijmy. W dłoni mam pierwszą rzecz, czyli Miya My Wonder Balm. To jest regenerująco odżywczy krem z masłem shea, Call Me Later, regeneruje, odżywia, nawilża, wygładza, poprawia jędrność. I tutaj, tak jak wspomniałam, mamy dziewięćdziesiąt dwa przecinek sześć procent składników pochodzenia naturalnego. Ja Wam przeczytam, co, jakie składniki aktywne ma ten krem i co on ma robić. Masło shea o właściwościach regenerujących wpływa na zwiększenie nawilżenia jędrności, olejek jojoba, witamina E, prowitamina B pięć, yy, która odżywia, wygładza skórę, chroniąc ją przed wysuszeniem. Lekka kremowa formuła Quick Absorb szybko się wchłania i doskonale nadaje się pod makijaż, odpowiedni do pielęgnacji skóry, szyi, twarzy i dekoltu, dłoni oraz całego ciała. Jest przeznaczony na dzień i na noc. I tutaj mam właśnie Call Me Later, żyjesz intensywnie, potrzebujesz regeneracji, otul się kremem z masłem shea o delikatnym zapachu i zabierz siły na no i zbierz siły na nowe zadania. Jesteś gotowa. Krem ma siedemdziesiąt pięć mililitrów, jest jak widzicie w takiej bardzo fajnej tubeczce, która będzie, którą będzie po prostu łatwo aplikować produkt. No i jak widzimy, to jest krem na dzień albo na noc, więc tutaj jest jedna propozycja po cało, w całej pielęgnacji. Kolejny krem, poka-, to pokażę Wam kremy, potem te inne produkty. Tutaj mamy rozświetlający krem z witaminami All in One. Krem All in One y, mówi nam, że jest to produkt wielofunkcyjny, przeznaczony może być zarówno do twa-, do oczu, do twarzy, pod oczy, do twarzy i na dekolt. Ten y, produkt ma rozświetlać, upiększać, rozjaśniać przebarwienia, poprawia nawilżenie, elastyczność, wygładza skórę wokół oczu, zmniejsza widoczność cieni. I tutaj już mamy dziewięćdziesiąt trzy przecinek siedem składników pochodze-, procent składników pochodzenia naturalnego.
I już Wam mówię, to jest rozświetlający krem, on posiada właśnie olejki, witaminy, kwas hialuronowy, delikatnie opalizujące drobinki miki, które będą rozświetlać nam cerę i nadaje właśnie wypoczęty i promienny wygląd. Myślę, że ten produkt też fajnie się sprawdzi, już Wam pokażę. On również jest w takiej fajnej tubeczce, dodatkowo ma takie zwę- zwężenie na końcu, więc mam nadzieję, że będzie się go fajnie aplikować. No i kolejne produkty. Znów do twarzy. Może po, po nałożeniu wieczornej pielęgnacji możemy sobie spryskać twarz na przykład taką Beauty Essence. Jest to, to już mam kartonik, aktywna esencja w lekkiej mgiełce, również do twarzy, szyi i dekoltu. Przywraca i utrzymuje nawilżenie, wygładza, łagodzi, poprawia komfort, opóźnia procesy starzenia. I tutaj mamy aż dziewięćdziesiąt osiem i jeden procent składników pochodzenia naturalnego. I tutaj mamy, że jest to kompleks cennych wód i ekstraktów roślinnych wzbogacony w wodę termalną, kwas hialuronowy i witaminy. Dzięki temu tworzy lekką wodną esencję, która szybko się wchłania, dostarczając skórze cennych składników, nie obciążając jej. Mamy tutaj właśnie ekstrakt z owocu kokosa, który nawilża, sok z aloesu, który, który łagodzi, koi i przywraca skórze komfort, wodę termalną oraz kwas hialuronowy, prowitaminę B pięć i witaminę B trzy. To jest produkt, który <laughs> na pewno będę, będzie stale w użyciu. W ogóle przez tą zakrętkę on pięknie pachnie, jak wszystkie te produkty. Bo takie, wiecie, dodatkowe nawilżenie w mgiełce, w esencji jest fajnym, szybkim sposobem na y, taką codzienną bieganinę i utrzymanie właśnie skóry w dobrej kondycji. I dwa y, produkty, dwa peelingi, dwie maseczki. Y, tutaj mamy właśnie peeling, jest to naturalny peeling również z serii All in One. I tutaj mamy twarz, dekolt, dłonie, ciało. Tutaj jest My Skin Hero, tutaj jest My Beauty Essence, no i to jest My Wonder Balm. I już Wam mówię, to jest produkt, jak widzicie, dość spory. Jak go odkręcę, to tutaj, jak widzicie, mamy takie właśnie drobinki. Jest to peeling gruboziarnisty, bo macie tutaj zarówno drobinki bambusa, orzechów, kawałki, kryształki cukru, więc jest on też przeznaczony do ciała, jak i do dłoni, jak i do dekoltu i można go stosować do twarzy. I już Wam mówię. No i to jest produkt, który w swoim składzie, tak jak wspomniałam, ma drobinki z bambusa, orzechów makadamia, ryżowe, kryształki cukru, olej burtini, arganowy, makadamia ze słodkich migdałów i ze skórki pomarańczy oraz witaminę E.
I tutaj mamy informację, że podczas aplikacji peelingujące drobinki bambusa i orzechów makadamia skutecznie wygładzają, ujędrniają skórę, poprawiając jej elastyczność, a olejki nawilżają skórę, pozostawiając ją miękką. I jeszcze Wam powiem, że ten produkt ma właśnie aż sto procent składników pochodzenia naturalnego, więc jest naprawdę taką perełeczką. On też nie jest drogi, bo on kosztuje w granicach czterdziestu złotych. Teraz Wam mówię, że pewnie widzieliście przy każdym produkcie pojawiała Wam się tutaj cena. I to jest bardzo duże opakowanie, bo tutaj mamy aż dwieście gramów. I ostatni produkt z marki Miya, który sobie będę testować, który na bank dzisiaj nałożymy, to jest My Pure Express i to jest pięciominutowa maseczka oczyszczająca z kompleksem kwas azala-, azelainowy plus glicyna. I to jest produkt, który ma aż dziewięćdziesiąt dwa przecinek dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Nadaje się do wszystkich typów skóry i on ma oczyszczać, odblokowywać pory, niwelo-, matowić, nawilżać, poprawiać kondycję skóry i zmniejszać przetłuszczenie się skóry tłustej. Jestem bardzo ciekawa, jak on się sprawdzi. Jak widzicie, tutaj takie różne rzeczy mi powyskakiwały, więc mam yy, nadzieję, że się sprawdzi. Pachnie dość przyjemnie. Więc co? Słuchajcie, teraz <laughs> ja pójdę zmyć makijaż yy, i wrócę do Was, żeby pokazać Wam, yy, jak będę stosować te produkty, bo myślę, że na pierwszy rzut właśnie pójdzie ta maseczka yy, z kwasami, z kompleksem z kwasem azelainowym, a później yy, nałożymy sobie krem i to wszystko spryskamy mgiełką. Więc już yy, zaraz do Was wracam z zmytym makijażem, tylko nie przestraszcie się. Ok, jestem, oto moje oblicze z tym tutaj na policzku. No i będziemy sobie nakładać właśnie tą pięciominutową maseczkę oczyszczającą z kwasem. Odkręcam, ona ma tutaj, jak widzicie, yy, sreberko i wygląda tak. No tak, tak wygląda. I teraz bardzo rozsądne byłoby, gdybym ja sobie jednak związała te włosy, ale pójdziemy na hardkorze. Przepraszam Was, że patrzę w podgląd, ale chciałabym wiedzieć, co robię. No i nakładam tą maseczkę. Ona jest bardzo kremowa. Jak widzicie, nie daje jakiegoś bardzo dużego, yy, nie pozostawia mi yy, koloru na twarzy. Choć jest, jak widzieliście, taka beżowa, to... Yy. Okej.
Nakładam, nakładam. Nie nakładam jakiejś mega grubej warstwy, tak tylko żeby pokryć twarz. No. Dobra, twarz pokryta, więc ja czekam pięć do dziesięciu minut. Coś stanie się z maseczką i do Was wracam. Na razie uczucie jest mega przyjemne, ona chyba będzie lekko zastygać. Ładnie pachnie i jest taka zastygająca. Więc zobaczymy, co się będzie działo. pięć minut minęło, jak widzicie, maseczka cała się wchłonęła, bo ja jej jeszcze nie zmywałam. Ona się wchłonęła w dwie minuty. Jeśli ją dotykacie twarz, to czujecie takie właśnie lekką strukturę, czujecie, że tam coś śliskiego, czujecie, że coś jest na tej twarzy. Też twarz jest lekko napięta, ona nie jest bardzo ściągnięta, ale na pewno jest napięta. Więc ja teraz idę zmyć ten produkt. On nie był w żaden sposób niekomfortowy, nie piekło mnie nic, tak jak Wam mówię, nic nie, mnie nie ściągnęło. Jest tylko uczucie lekkiego napięcia, więc yy, jak jestem jak najbardziej na tak. Zobaczymy, jak będzie po zmyciu maseczki, a maseczkę zmywamy przy pomocy ciepłej wody. Maseczka zmyta i to, co muszę przyznać, to to, że buzia jest bardzo, bardzo gładka. Nie jest w żaden sposób y, ściągnięta, jest taka bardzo, bardzo miła w dotyku, bardzo mi się to podoba. Więc teraz, y, żeby jeszcze ukoić dodatkowo y, twarz, nałożę sobie tą esencję. I tutaj mamy napisane, że jedną, dwie dozy mamy delikatnie sobie rozpylić na oczyszczoną twarz. Więc ja tak właśnie zrobię. Jedna, druga. Mmm, tak to pachnie kokosowo. Oj, trochę już mam włosy mokre. Och, to pachnie trochę jak Bounty. Mm. Mega. Mm-hmm. I fajnie, bo ten rozpylacz jest taki bardzo delikatny i robi taką fajną smużkę. Nie robi wam takich kropel nieprzyjemnych, tylko naprawdę bardzo y, delikatnie omiata, omiata, pokrywa twarz. O, super. Jest taka orzeźwiona ta twarz. Mm-hmm. Fajnie. I teraz na całą twarz nałożę ten krem rozświetlający. Yy, I po prostu, o, widzicie, on ma taki tutaj dzędzelek. I taką niewielką ilość nakładam na całą twarz. I to będzie dzisiejsza moja wieczorna pielęgnacja. Tak wypielęgnowana marką Miya. Yy, pójdę sobie spać. O Jezu, jak on pięknie pachnie ten krem. Mhm. No, powiem Wam, że zapachy są sztosowe w tych kremach.
Ok, i wieczorna pielęgnacja marką Miya gotowa. Ja na pierw, jako pierwsze wrażenie mogę Wam powiedzieć, że jestem mega pozytywnie zaskoczona działaniem tych produktów. Buzia jest przemiękka, przemiła w dotyku, zapachy są przepiękne, takie kojące, ale też takie yy, bardzo odświeżające niekiedy, tak jak ta mgiełka. Ja Wam bardzo serdecznie polecam tą markę. Ona nie jest z, y, zbyt droga, bo znajdziecie produkty w okolicach trzydziestu do czterdziestu złotych, a składy i mam wrażenie działanie jest naprawdę przednie. Ja tej maseczki będę na pewno regularnie, tą maseczkę będę na pewno regularnie stosować. Tutaj y, producent zaleca właśnie, żeby stosować ją dwa razy w tygodniu. No a pozostałe produkty pójdą w ruch już y, od jutra. Y, A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy Wy w ogóle znacie markę Miya, a może macie coś y, właśnie z tej marki, a jeśli tak, to jakie produkty? Ja bardzo chciałam kupić to serum rewitalizujące, ale niestety na Contigo go nie było, więc yy, zadowoliłam się tym tutaj, co mam. Yy, tak jak wspomniałam, dajcie kciuka w górę i subskrypcję i czekam na Wasze komentarze odnośnie właśnie marki Miya. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!